Policja wpadła na trop trójki handlarzy narkotyków, którzy podejrzewani są o przemyt z czeskiej granicy pięciu ton marihuany. Po długim pościgu udało się zatrzymać podejrzanych w jednym z lokalnych burdeli. Początkowo podejrzani stawiali opór, lecz byli bezsilni wobec pieprzu sypanego im w ryj przez funkcjonariuszy ZOMO. Najgroźniejszy dealer został zatrzymany po ataku powietrznym i zastosowaniu babcinej laski. Znaleziono przy nim tytkę pełną metrobutano hydroburdelotlenu, którym odżywał dzieci w wieku przedszkolnym przed gwałtem.
Czuję to.
Przestępcy zostali zatrzymani i wywiezieni w pizdu za kratki.
Mówiłem tak.
Na drogę poczęstowani zostali pieprzem w ryj przez funkcjonariuszy.
Dzisiaj napierdolę się dezodorantem K sześć. Ja pierdolę! Dlaczego powiesili mnie do góry dupą? Co ja świnia jestem? I na dodatek srać mi się chce.
Nie pierdol tyle, bo powietrze tylko zatruwasz. Kurwa mać. O mein Gott, że też muszę to widzieć z tymi kretynami.
Ej, fiuty!
O kurwa. Ej, mapety, wyciągnijcie nas! E, dalej!
O kurwa!
Co za idiota! Kłam, chuju!
Ale ja nie umiem kłamać!
Dalej, kłam!
Wymyśl coś głupiego, na przykład jestem gejem. No więc jestem gejem?
Serio? Nie pierdol.
Przecież wiecie, że nie! A mi się wydaje, żeś ty pedał. Nie!
A stringi nosisz? Nosi!
Nie, ja nie rucham chłopców!
Nie, wcale! Mm.
Nie, nie, nie.
Miau!
A! O kurwa!
Kocie? Głodny byłem. Jak to kurwa głodny byłeś?
A mi się srać chce.
To spierdalaj do kąta się wysrać.
A czemu do kąta? Wolę kotu do kapelusza.
Spierdalaj, ja w tym kapeluszu to i to ja nie mam. Przez to wasze sranie impreza nam ucieka.